Cześć wszystkim. Dzisiaj rozebrałem silnik tak w wolnej chwili z Zetora siedemdziesiąt dwa jedenaście. Miały być tylko panewki powymieniane i pompa oleju, ale jak już rozebrałem i dobrze, że rozebrałem, bo tak w nie najlepszym stanie, tak jak tutaj tłok lekko przytarte było. Pewnie by to i tak jeszcze pochodziło dosyć, dosyć długo. Ale co, jak już robić, to już robić. I co, przede wszystkim to olej szedł na sprzęgło, uszczelniacz, tu z przodu też olej szedł. Także no już tak w miarę zrobić, to zrobić. Troszkę pochodzi ten silnik. Co no, tuleje powybijane, teraz tylko wziąć to na dwór, powiesić i co, i wymyć to wszystko fajnie, dokładnie z tego syfu, żeby to było czyściutko. No pompa to była po regeneracji podobno jakiś czas temu, przed zakupem ciągnika. To nie będziemy ruszać, bo ciągnik nawet, że fajnie pracował. To po co tam to ruszać? A pompę wyjąć to nie ma dużo roboty. Jak będzie trzeba, to się będzie robić. No co, no teraz co trzeba, to zamówić jakieś części. Gdzieś zamawiał jakieś części do takiego silnika. Poleci gdzieś tam jakiegoś sprzedawcę, czy jakiś typ, rodzaj części jakiegoś producenta. No bo nie kupię jakiegoś szajsu. Lepiej dołożyć pięć sześć stów do całego remontu, a już w miarę to pozakładać, żeby to chodziło przez kolejne parę ładnych lat. No i tyle, no. Także dzięki za uwagę, cześć.